Podwójny mistrz, słuchajcie, nie Conor McGregor, tylko Conor Wiewiór. Gratulacje.
Żaden Conor Wiewiór, jaki tam Conor McGregor? Conor McGregor to przy mnie, o, o tu, on jakiś pasy U F C, a F M M A. Do, wiesz, do czego porównujemy, bez przesady.
No, przepraszam, poleciałem za mocno.
<laughs> No właśnie, nie porównujmy do jakiegoś Conora, ty jesteś mistrzem fejmu podwójnym, nie?
Jak się nosi te dwa pasy do twarzy ci w nich?
Tak, tylko ciężkie są, wiesz?
Specjalne miejsce w domu czeka?
Nie, po, znaczy ja położę to obok drugiego pasa, a muszę kupić w końcu gablotę, nie? Na te puchary, wszystko i tak dalej, bo nie mam.
Ja bym wprowadził jeszcze jeden pas do fejmu. Pas rodziców.
Pas rodziców, ej, to dobre, tak, tak. Pas, pas dla, dla najlepszego starego. <laughs>
I co, gloryfikowałbyś tutaj swojego tatę wysoko?
Tak, jak najbardziej.
Stał się gwiazdą internetu po wczorajszym wywiadzie u Mateusza. Co wy o tym sądzicie jako rodzina?
Dla mnie śmiesznie, nie? Niech walczy na fejmie, nie? Kurde, będę w, w jego narożniku, śmiesznie będzie.
A twój tato coś trenuje, trenował?
Nie, ale teraz wezmę go na matę, nie? Po, powycieram nim matę, pokażę mu jak i co i jak, to może mu się odechce walki. <laughs>
Taki masz cel? Przecież są pieniądze do zarobienia.
Nie no, muszę, muszę mu pokazać coś, czym się je. Nie no, nie odechcę mu się, mój tata to jest twardy gość, nie? E, no po nim mam charakter, nie? To jest człowiek nie do złamania, nie?
Czy to była najtrudniejsza twoja walka?
W M M A tak, tak, zdecydowanie.
Jeśli chodzi o sam przebieg, czy poczułeś e, taki moment, że byłeś naprawdę zagrożony i Jarek dominował, czy nie było takiego momentu?
E, nie, ale były takie momenty, że nie byłem pewny, czy wszystko idzie zgodnie z planem. Jak parę razy podeszłem i on mi, e, chciałem docisnąć go do klatki, byłem już przy siatce, ale nie udało mi się złapać klinczu, a on mi z-, poz-, zadawał dużo ciosów. E, I wtedy poczułem takie zagrożenie. I jeszcze jak mnie wyciął, ale, e, ogólnie to nie poczułem tego. Nie, o-, ogólnie to wiedziałem, że jest okej, nie? A w trzeciej rundzie już wiedziałem, e, <clears throat> że zaraz będzie koniec. Jak trzymałem klincz, to mówię już, znaczy już tak myślałem, nie ma, już będę po prostu trzymać ten klincz do końca, nie będę, wiesz, się, e, walczył o obalenie, nie po-, bo nie, bo nie miałem już siły, nie? Jakby wyciągnął resztki, co mam, to mo-, pewnie bym obalił, ale jest też szansa, że jakbym się spompował, on by mnie na przykład przewrócił, jakoś skończył przypadkiem, wiesz o co chodzi, a wiedziałem, że wygrywał na punkty, więc mówię, trzymam już ten klincz do końca, nie? I wygrałem, ale jeden sędzia dał na Arka, yy, nie wiem,
Właśnie, czy zadrz- zadrżało ci serce, jak czytali końcowy?
tak, zatrzało, no. Ja mówię, co jest kurwa, nie? O co tu chodzi? Yy, nie wiem, jaką on walkę oglądał, nie?
Zdenerwowałeś się?
Tak, tak.
Tak, wiesz, to zawsze, pierwszy raz miałem tak, zawsze przed werdyktem, e, to była dla mnie formalność, nie? Wiesz, o co chodzi? Tylko wiesz, już i, i czekałem, nie? A teraz, wiesz, wiedziałem, że wygrałem, ale po tym, jak usłyszałem, że drugi na jeden jest na Arka, to mówię, ja pierdolę! I tak, o kurwa, o kurwa, nie? I, ty, i tak, i tak, tak. I jak usłyszałem Maksymilian Wiewiórka, mówię, jest, kurwa, nie? To, to, to było, były emocje. Nigdy wcześniej nie miałem takich emocji przy werdykcie, bo zawsze byłem pewny na sto procent.
W której wadze ty się lepiej czujesz?
No siedem siedem to jest moja waga. Ja poszedłem do kategorii wyżej, tak? To nie była moja waga. Ja po prostu pokazuję, że umiejętności są ważniejsze od wagi. Wiesz, o co chodzi.
To może jeszcze wyżej, po trzeci pas.
Nie ma trzeciego, nie ma po ciebie ten. Ale chuj, albo open jest zwakowany, bo Boxer miał kiedyś open. No po open. Po pas open.
To by była piękna historia. Piąteczka.
Dzięki.